Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Halo, słucham uprzejmie.
Dzień dobry, czy to jest firma windykacyjna?
Zgadza się, proszę pana, dobrze pan trafił.
Witam serdecznie, TVN24, dział księgowości się kłania, moje nazwisko Warzydrąg. Proszę pana, mamy tutaj takie dosyć kłopotliwą sytuację, bo chodzi o postać medialną. Rozliczamy w tej chwili obiegówkę pana Tomasza Sekielskiego, urodzony 13 stycznia 74 i mamy zaległości finansowe. Niestety on nie kwapi się do zapłacenia za to, a to jest dosyć dużo, bo to jest na 260 tysięcy złotych.
Wiesław Torba, dzień dobry, główny księgowy Grupa ITI, witam pana serdecznie.
Witam pana uprzejmie, słucham uprzejmie.
Proszę pana, no więc mamy tutaj zaległość, jak już tutaj mówił kolega, to jest, proszę pana, 204 tysiące złotych, dokładnie 492 złote. Proszę pana, przez okres ostatnich 15 lat, bo pan Tomasz był zatrudniony w naszej spółce 1997 roku, spożył, proszę pana, w bufecie na łączną kwotę 204 tysiące złotych, która niestety nie została przez niego uregulowana pomimo licznych wezwań. Nie jesteśmy w stanie wyegzekwować kwoty, to jest, proszę pana, 5,5 tysiąca kaw, to jest jakieś 1400 litrów, 9 tysięcy obiadów, proszę pana, z czego 6 tysięcy z dokładką, 3 tysiące kanapek. Tutaj kolega ma jeszcze cały wykaz z naszego sushi baru, który od 2002 roku otwarty.
Niech pan posłucha, jest tak, nigiri z krewetką królewską to jest 66 sztuk, nigiri z doradą 240 sztuk, nigiri z tuńczykiem 360 sztuk.
Jak to jest możliwe, albo w jaki sposób zostało to notowane? Ktoś chce może przyjść do was do bufetu i wyjść i nie zostanie potrącone?
Proszę pana, no to było tak brane na tak zwany zeszyt, proszę pana, no tutaj wszystkie panie wszystkie zapisywały. Na przykład przez 15 lat pan Tomasz wypił 1720 litrów Coca-Coli zwykłej i jedną puszkę Coli Light.
Pan nie posłucha, pan nie posłucha. Pan nie posłucha. Ja się czuję, jakbym rozmawiał z radiem, a nie z TVN24.
Aha.
Tak bym to powiedział.
Przepraszamy bardzo. Aha.
Wie pan, no wszyscy jesteśmy medialnymi, wie pan, zwierzętami, także.
Tak czuję.
No może pan, panie Warzydrąg, panie Torba. A ja nie jestem żadnym, przepraszam, ja nie jestem żadnym zwierzęciem, panie Torba.
Znaczy, nie, przepraszam, panie Warzydro, pan ostatnio na mnie powiedział bydle, ja sobie to zapisałem, proszę pana.
Panowie, proponuję tak, jak panowie się domówią, to proszę zadzwonić. Do widzenia panom.
Proszę pana, jeszcze krewetki surowe 12 razy.
Znaczy, i ja doskonale pamiętam, jak pan nazwał moją żonę suką, panie Warzydrąg, także ja mam to wszystko naprawdę zanotowane. Ach.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.